Cześć, przychodzę dzisiaj z filmem, który jest dedykowany dla osób, które prowadzą własne firmy animacyjne, które prowadzą firmy i mają własnych pracowników, którzy są szefami i nie malują, ale mają w teamie kogoś, kto maluje lub po prostu są, <laughs> animują i malują. Jeżeli jesteś taką osobą, koniecznie e, obejrzyj tej, ten film. E, chciałabym Ci zadać jedno pytanie. Dlaczego nie wierzysz mi, <clears throat> że na malowaniu twarzy w animacji można dodatkowo zarobić? Eee, zadam Ci jedno kolejne i ważne pytanie. Czy Ty malowanie twarzy masz w pakiecie głównej animacji? Czy te malowanie jest w cenie <clears throat> animacji, którą proponujesz klientowi? Jeżeli tak, to to jest twoje, to, to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego Ty na tym jeszcze nie zarabiasz. I chciałabym Ci teraz dać e, dodatk- konkretny e, przykład, konkretne rozwiązanie tego, jak ja to rozwiązałam w swojej firmie e, animacyjnej Akuku Kids Event. E, I do tego doprowadziłam, że dodatkowo mogę zarobić sobie na malowaniu twarzy. E, więc jeżeli masz to w głównym pakiecie, najprostsza sprawa, wyrzuć to z niego i nie zmieniaj stawki za animację. Ja jestem zwolenniczką, jeżeli trochę poglądasz moich filmów, jestem zwolenniczką tego, żeby sucha, czysta animacja, którą najpierw proponuję dla klienta, była niczym innym jak zabawą i ruchem. Reszta, warkoczyki, bańki, malowanie, to nie jest animacja. Nie możemy tego sprzedawać jako animacja, skoro tą animacją nie jest. I są to dodatki, na których Ty możesz dodatkowo zarobić. Pozwól, że skupię się na malowaniu twarzy, bo jest to mój konik, tym się zajmuję, po to tutaj jesteś, właśnie dlatego to te, tego słuchasz, a więc będę wszystko mówić na przykładzie malowania twarzy. Ja oddzieliłam malowanie twarzy od mojej oferty animacyjnej. Przykładowo, klient do mnie dzwoni i chce animatora na wesele. Do wyboru ma dwie lub trzy godziny. W tych dwóch lub trzech godzinach ma po prostu zabawy z animatorem. Do muzyki, zabawy ruchowe, konkursy. Jeżeli chce czegoś więcej, obok dwóch i trz-, pakietu dwóch i trzech godzin zabaw ma tabelkę, w której może sobie wybrać dodatkowe, dodatkowo płatne, e, ga-, nie gadżety, a <laughs> opcje, w tym malowanie twarzy. Dlaczego? Dlatego, że animator, który jedzie na zlecenie, nie musi malować. Nawet jeżeli w teamie masz e, jedną, dwie animatorki lub ty malujesz, a któraś z nich się rozchoruje, no to co? Puścisz kogoś i pomaluje byle jak? No to nie o to chodzi. Właśnie to jest rozwiązanie po to, że jeżeli masz ograniczoną ilość osób, które malują, no to wtedy na to konkretne zlecenie, gdzie jest malowanie, bierzesz tą ograniczoną ilość osób, bierzesz tą konkretną osobę z tej grupy. E, to raz. Dwa, Dwie i trzy godziny to jest za mało, żeby jeszcze wciskać tam e, animatora, który i animuje, i maluje. No nie zrobisz tego dobrze, no nie oszukujmy się, animacja to animacja, a nie te zapychacze wszystkie czasu, które udają, że są animacją. E, to dwa. E, trzy. Powiedz, Marta, w końcu, jak się na tym zarabia? Zarabia się tak. Po wywaleniu animacji z głównego pakietu, po wywaleniu <laughs> malowania z głównego pakietu nie zmieniasz stawki i dodatkowo malowanie twarzy wyceniasz tak, żeby ci się opłacało. U mnie jest to zbliżona cena do e, godziny, dwóch godzin, trzech godzin animacji. Czyli na dobrą sprawę opłacałoby mi się jechać i tylko malować, i opłacałoby mi się jechać i tylko animować, a opłaca mi się już w ogóle, jeżeli jedzie ktoś na animację z moich animatorów i do tego jadę ja e, na malowanie. U mnie w firmie akurat osobą do malowania e, jestem ja. E, <laughs> e, I to jest gotowy schemat, który gwarantuje Ci, że jeżeli wdrożysz do swojej firmy, to pozwoli Ci dodatkowo zarobić, pod warunkiem, że nie usiądziesz i powiesz, o nie, no teraz jak już wywalam malowanie twarzy z, z głównej oferty animacyjnej, to muszę uciąć o ten koszt, który był tego malowania twarzy e, i ten koszt przełożyć tutaj, więc na dobrą sprawę, jeżeli Ci klient weźmie animację i weźmie to malowanie twarzy, to wyjdzie na jedno, to równie dobrze mógłbyś tego nie usuwać. E, chodzi o to, żeby właśnie na tym dodatkowo móc zarobić. A dlaczego? Dlatego, że każdy lubi więcej zarabiać. Dwa, nie obciążysz swoich animatorek, które po prostu jak myślą sobie o malowaniu, to boli je głowa, bo tego nie znoszą, ale muszą to robić, przez co robią to beznadziejnie, e, bo tego nie lubią, nie umieją i, i po co? E, trzy, masz budżet i masz możliwość szkolenia konkretnych osób, które chcą się tym zająć. Czy to jesteś ty, czy to jest twoja animatorka. No jeżeli dodatkowe pieniądze na tym zarabiasz, to nawet z tych dodatkowych pieniędzy możesz sobie przeznaczać budżet na kupno farb, na szkolenie siebie czy animatorek. Eee, I masz ciekawszą ofertę. Uwierz mi, z ręką na sercu, klient jeszcze nigdy, yy, nie no, oczywiście są klienci, którzy mówią, że a czemu w ofercie nie ma tego, tego i tamtego, bo u firmy X Y Z jest wszystko, co istnieje i jeszcze w ogóle, yy, wiecie, sami wiecie jak jest. E, więc yy, jeżeli ja powiedziałam, dlaczego to tak jest i dlaczego w polityce mojej firmy animacyjnej jest, że zabawa, animacja to jest ruch, a nie wszystko i klient zrozumie i doceni, że faktycznie, no tak, no nie o to chodzi, żeby dziecko siedziało dwie godziny w kolejce do malowania, bo przyjechał animator, który zamiast bawić, to tylko maluje, bo się nie wyrabia, no to klient bez zająknięcia powie, dobrze, to ja jeszcze dodatkowo chcę to, to, to i to i w tym jest malowanie twarzy. I uwierz mi, wprowadź to u siebie i przemyśl to I uwierz mi, że to zadziała. Także mam nadzieję, że e, dałam Ci tą motywację, dałam Ci tą inspirację, zasiałam w Tobie tą iskierkę, która mam nadzieję, że zadziała, tylko musisz wdrożyć, przełamać się, przestawić to sobie w głowie, bo to naprawdę działa. Uwierz mi, to sprawdzone jest na przykładzie <laughs> mojej firmy, tego jak pracuję. Da się. Także dzięki za obejrzenie filmu. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć.